Cześć, witam w przeglądzie najważniejszych wydarzeń ze świata finansów i geopolityki, które nawet jeśli pozornie dzieją się daleko, mają realny wpływ na to, co widzimy na wykresach kryptowalut. Dziś porozmawiamy o czymś, co jeszcze niedawno wydawało się niemożliwe. O zawieszeniu broni w wojnie celnej między USA a Chinami. O kulisach tego porozumienia, rosnącej roli Wielkiej Brytanii i o tym, dlaczego inwestorzy znów zaczęli patrzeć przychylnie na aktywa ryzykowne, w tym oczywiście bitcoina. Rynek kryptowalut otwiera tydzień w wyjątkowo mocnym stylu. Całkowita kapitalizacja przekracza 3,49 biliona dolarów, a wykresy toną w zieleni. Bitcoin, niekwestionowany lider rynku, znów błyszczący. Jego cena przekroczyła 104 tysiące dolarów i utrzymuje się na tym poziomie z niepokojącą wręcz pewnością. To nie przypadek. Potężne napływy kapitału do funduszy ETF, szczególnie tych zarządzanych przez giganta BlackRock, karmią byczą narrację. Jak tlen płomień. W ciągu ostatnich 7 dni Bitcoin zyskał ponad 10%, co w skali tak ogromnego aktywa jest ruchem niemal historycznym. Tuż za nim Ethereum, technologiczny filar świata Web3, zaskakuje nawet najbardziej optymistycznych analityków. Po aktualizacji Pectra, która poprawiła skalowalność i zwiększyła efektywność sieci, ETH wystrzeliło do poziomu powyżej 2,5 tysiąca dolarów. Ale to nie tylko efekt technicznych zmian. Rosnąca aktywność w warstwach drugich, ogromne zainteresowanie stakingiem i rozwój aplikacji DeFi podnoszą wartość całego ekosystemu. 40% wzrostu w tydzień to wyraźny sygnał, że Ethereum wraca do gry jako poważny kandydat do rywalizacji o dominację. W tle tego wielkiego rajdu mamy też kilka niespodzianek. Największy wzrost tygodnia zalicza Dogecoin, memiczna moneta, która miała zniknąć w cieniu poważnych projektów. Powraca z potężnym impetem, ponad 43% plusie w zaledwie 7 dni. To dowód na jedno. Rynek znowu zaczyna grać emocjami, a społeczność detalicznych inwestorów budzi się do życia. Gdy Doge rośnie, wiadomo, sentyment rośnie razem z nim. Warto zauważyć, że przez stablecoiny przepływa najwięcej kapitału. Tether osiągnął w poniedziałek gigantyczny wolumen handlu 75 miliardów dolarów w zaledwie 24 godziny. Te dane pokazują, jak bardzo aktywny jest rynek, bo każdy dolar, który krąży między Bitcoinem, Ethereum, altami i z powrotem, musi przejść przez jednego z tych cyfrowych strażników wartości. Sytuacja jest dynamiczna, ale jedno jest pewne. Kryptowaluty nie śpią i wygląda na to, że to dopiero początek. Fear and Greed Index wskazuje wartość 70, a więc solidną chciwość. W ciągu ostatniego miesiąca nastroje zmieniły się diametralnie. To oznacza jedno. Inwestorzy zaczynają odważnie wracać na rynek. Wzrosty bitcoina powyżej 100 tysięcy, eksplozja Ethereum po aktualizacji Pectra i gwałtowne rajdy altcoinów, jak Dogecoin czy Cardano. Wszystko to karmione jest nie tylko fundamentami, ale coraz wyraźniej emocjami. Strach przed spadkami został wyparty przez FOMO.
Jednak chciwość to broń obosieczna. Z jednej strony przyciąga kapitał, nadaje rynkowi tempo i napędza kolejne wzrosty. Z drugiej często prowadzi do przesadnych wycen i gwałtownych korekt. Obecna wartość 70 to nie jest jeszcze euforia, ale to już ostrzeżenie. Rynek zaczyna się przegrzewać. Jeśli więc jesteś inwestorem, który planuje wejść lub zwiększyć pozycję, to dobry moment, by zamiast patrzeć tylko na zielone świeczki, spojrzeć też na wykres sentymentu. Bo choć trend jest przyjacielem, to psychologia tłumu bywa zdradliwa. Szczególnie w świecie krypto. W ubiegłym tygodniu oczy całego rynku finansowego, nie tylko tradycyjnego, ale też kryptowalutowego, zwrócone były w stronę Waszyngtonu. 7 maja Rezerwa Federalna Stanów Zjednoczonych ogłosiła decyzję o utrzymaniu stóp procentowych na dotychczasowym poziomie od 4,25 do 4,50%. To już kolejne posiedzenie z rzędu, na którym Fed nie decyduje się ani na podwyżki, ani na cięcia. Przyjmuje postawę wyczekującą. I właśnie ta neutralność okazała się zaskakująco bycza dla Bitcoina. Dlaczego? Otóż rynki oczekują dziś czegoś więcej niż stabilizacji. One chcą sygnałów luzowania. Przewodniczący Fed nie obiecał nic konkretnego, ale między wierszami dał jasno do zrozumienia. Fed nie zamierza się spieszyć z kolejnymi podwyżkami, a kolejne decyzje będą zależne od napływających danych. I właśnie te dane zaczynają dawać inwestorom nadzieję. Zaledwie kilka dni wcześniej opublikowano dane o inflacji CPI za kwiecień. Wyniosła 2,4% rok do roku, co oznacza zauważalny spadek o 2,8% w marcu. To pierwszy tak wyraźny krok w kierunku celu inflacyjnego Fed, który formalnie wynosi 2%. Reakcja rynku była natychmiastowa. Wzrosły notowania akcji, rentowności obligacji zaczęły spadać, a Bitcoin przebił psychologiczną barierę 100 tysięcy dolarów. To nie przypadek. W momencie, gdy oczekiwania względem polityki pieniężnej zaczynają się luzować, kapitał zaczyna szukać bardziej dynamicznych miejsc do pracy. Bitcoin jako aktywo o ograniczonej podaży idealnie wpisuje się w tę narrację. Dla jednych to hedge na wypadek inflacji, dla innych zabezpieczenie przed nieudolną polityką banków centralnych, a dla coraz większej liczby funduszy aktywo makroekonomiczne, które reaguje jak złoto, ale rośnie szybciej. Co ważne, Fed działa pod rosnącą presją, nie tylko ze strony danych, ale także polityki. Prezydent Donald Trump publicznie skrytykował Powella za brak cięć i choć może się to wydawać jedynie teatralną zagrywką, rynek wie jedno: polityczna presja zwiększa szanse, że Fed wcześniej czy później zgłodnieje, a wtedy Bitcoin może stać się jednym z głównych beneficjentów tej zmiany.
Warto też spojrzeć szerzej. Coraz więcej analityków ostrzega przed stagflacją, czyli toksycznej mieszanką rosnących cen i słabnącego wzrostu gospodarczego. Produkcja przemysłowa w USA spada, a dane o zatrudnieniu, choć oficjalnie mocne, skrywają coraz więcej niepokojących szczegółów. Wzrost liczby osób pracujących na część etatu, rosnące bezrobocie w sektorze usług, spadek tempa tworzenia nowych miejsc pracy. To wszystko każe inwestorom szukać alternatyw i znów kryptowaluty pojawiają się jako pierwsze na liście. W tle dzieją się też rzeczy na rynku długu. Rentowności dziesięcioletnich obligacji amerykańskich zaczęły spadać, co tylko potwierdza oczekiwania inwestorów, że obniżki stóp to kwestia miesięcy, a nie lat. A gdy stopy spadają, inwestorzy szukają aktywów o wyższym potencjale wzrostu. Kiedy był to Nasdaq, dziś jest to coraz częściej Bitcoin. Bitcoin rośnie więc jako reakcja na makroekonomiczną rzeczywistość. Niepewną, niestabilną, pełną napięć, ale też otwartą na nowe narracje. I właśnie dlatego przekroczenie 100 tysięcy dolarów to wydarzenie techniczne i symboliczna zmiana w sposobie, w jaki postrzegamy Bitcoina jako element globalnego rynku finansowego.
Krótki przerywnik, przypominam o możliwości dołączenia do strefy VIP, dzięki której będziecie na bieżąco, będziecie dostawać cykliczne Q&A, newsletter z wydarzeniami z rynku oraz jako pierwsi zostaniecie poinformowani o możliwości dołączenia do mentoringu. Link znajdziecie w opisie tego filmu poniżej.
Jednym z najbardziej kluczowych, choć często niedocenianych czynników napędzających ostatnie wzrosty Bitcoina są fundusze ETF oparte na Bitcoinie, które przeżywają właśnie swoją złotą erę. Te instrumenty stały się głównym kanałem, przez który instytucje finansowe wchodzą na rynek krypto i robią to z coraz większą pewnością. Najgłośniej jest oczywiście o BlackRock i ich flagowym ETF-ie, który odnotował właśnie 19. dzień z rzędu dodatnich napływów kapitału. To rekord z 2025 roku i moment, który pokazuje, że Bitcoin stał się pełnoprawnym aktywem inwestycyjnym dla funduszy, banków i zarządzających miliardami dolarów. Ta regularność, ten ciągły dopływ pieniędzy przypomina zachowanie rynku obligacji czy złota, z tą różnicą, że Bitcoin rośnie dynamiczniej i nadal ma ogromne pole do ekspansji. W ciągu zaledwie 3 ostatnich tygodni do amerykańskich ETF-ów Bitcoina napłynęło ponad 5,8 miliarda dolarów, a tylko w zeszłym tygodniu ponad 900 milionów. To oznacza, że codzienne setki milionów dolarów z rynku tradycyjnego zamieniane są na ekspozycję na Bitcoina. Nie poprzez giełdy krypto, nie przez portfele, ale przez regulowane instrumenty, które pasują do procedur w funduszach i instytucjach finansowych. Dlaczego to takie ważne?
Bo struktura rynku bitcoina się zmienia. Już nie tylko detaliści i kryptonatywni inwestorzy decydują o kierunku trendu. Teraz do gry weszły podmioty, które mają czas, cierpliwość i potężny kapitał. Nie szukają pumpów, one budują pozycje na lata. Warto też zauważyć, że ETF-y Bitcoina zaczynają powoli przypominać swoją dynamiką fundusze oparte na złocie. Zarówno pod względem przepływów kapitału, jak i narracji o cyfrowym bezpiecznym aktywie. Dla niektórych funduszy Bitcoin to hedge przeciw inflacji, dla innych dywersyfikacja portfela, a dla najbardziej progresywnych technologia przyszłości. Wszystko to sprawia, że dzisiejsze wzrosty Bitcoina nie są już tylko efektem emocji czy FOMO. To efekt nowej fali adopcji zorganizowanej, regulowanej i profesjonalnej. Jeśli ten trend się utrzyma, a wszystko wskazuje, że tak, poziomy takie jak 120 tysięcy czy 150 tysięcy mogą być nie kwestią czy, ale kiedy. O sile tego trendu świadczy nie tylko ilość pieniędzy płynących do ETF-ów, ale też to, kto za tym stoi. Wśród największych graczy są dziś takie instytucje jak Fidelity, ARK Invest czy Invesco, firmy, które jeszcze kilka lat temu nawet nie chciały mówić o bitcoinie publicznie. Teraz same oferują go swoim klientom jako pełnoprawny produkt inwestycyjny, dostępny w ich platformach i portfelach. Co ważne, te nowe ETF-y stanowią poważną konkurencję dla Grayscale, które przez lata miało niemal monopol na instytucjonalny dostęp do bitcoina. ETF-y typu spot są dla inwestorów znacznie bardziej przejrzyste i uczciwe. Ich cena zawsze odzwierciedlała realną wartość bitcoina bez żadnych premii czy dyskontów. Co to oznacza w praktyce? Gdy ktoś kupuje udziały w takim ETF-ie, fundusz musi faktycznie kupić bitcoina z rynku, żeby pokryć tę transakcję. To sprawia, że z każdym napływem pieniędzy do ETF-ów realna podaż bitcoina na rynku maleje, a to z kolei może napędzać wzrost cen. Dodatkowo nie sposób nie wspomnieć o tym, że podmioty regulowane takie jak fundusze emerytalne czy uniwersyteckie endowmenty po raz pierwszy mają legalny i zgodny z polityką inwestycyjną sposób, by dodać bitcoina do swojego portfela. To zmienia wszystko. Gdy te podmioty ruszą na rynek w skali masowej, a to już zaczyna się dziać, dostępna podaż bitcoina może okazać się zbyt mała, by zaspokoić popyt. To właśnie dlatego pojawiają się coraz więcej głosów o zbliżającym się squeeze supply, czyli sytuacji, w której coraz więcej kapitału konkuruje o coraz mniejszą ilość dostępnych bitcoinów. Aby zrozumieć skalę tego zjawiska, warto spojrzeć na analogię do złota. W pierwszym roku po uruchomieniu ETF-ów złota w 2004 roku cena kruszca wzrosła o ponad 29%. Jeśli bitcoin miałby podążać podobnym tropem, a fundamenty i kontekst są nawet silniejsze, to obecna wycena może być zaledwie przystankiem w drodze do zupełnie nowych rekordów. Nie chodzi już tylko o to, że ETF-y pompują rynek. Chodzi o to, że zmienia się profil właścicieli bitcoina. Z walutowych anarchistów i spekulantów przeszliśmy do epoki zarządzających miliardowymi portfelami, którzy nie klikają kup, tylko alokują kapitał w skali przemysłowej.
I to właśnie ten kapitał płynący przez w pełni regulowane instrumenty może być jednym z najbardziej długoterminowych, stabilnych i nieubłagalnych źródeł presji popytowej. A rynek jak to rynek, wcześniej czy później zacznie to wyceniać. Ethereum z aktualizacją Pectra, fundament pod nową erę. Ethereum, druga największa kryptowaluta świata, wkroczyła właśnie w nowy etap rozwoju. Majowa aktualizacja Pectra okazuje się nie tylko kolejnym krokiem na drodze rozwoju technologicznego, ale realnym przełomem odczuwalnym zarówno przez użytkowników, jak i cały ekosystem. Dla wielu obserwatorów rynku to pierwsza od dawna zmiana, która faktycznie przekłada się na codzienne doświadczenie korzystania z Ethereum. Pectra miała jeden zasadniczy cel: uczynić Ethereum szybszym, tańszym i bardziej dostępnym dla przeciętnego użytkownika. I właśnie to się dzieje. Dzięki wdrożonym usprawnieniom sieć lepiej radzi sobie z rosnącym obciążeniem, a aplikacje, gry i platformy DeFi mogą działać sprawniej, taniej i z mniejszym opóźnieniem. Dla użytkownika to mniej frustracji związanej z wysokimi opłatami i długim oczekiwaniem na potwierdzenie transakcji. Dla deweloperów większa elastyczność w projektowaniu usług. Co jednak najciekawsze, Pectra staje się katalizatorem dla dynamicznego rozwoju tzw. warstw drugich, takich jak Arbitrum, Optimism czy Base. To właśnie te rozwiązania działające niejako jako Ethereum przejmują dziś dużą część aktywności użytkowników. Dzięki Pectrze ich działanie staje się jeszcze bardziej efektywne. To tak jakby autostrada Ethereum nie tylko została poszerzona, ale też wyposażona w dodatkowe zjazdy i pasy dla szybszego ruchu. Efekt jest widoczny od razu. Transakcje są szybsze i tańsze, a zainteresowanie projektami zbudowanymi na L2 rośnie. Rynek szybko to wyczuł. Cena Ethereum poszybowała w górę o ponad 40%, a tokeny takie jak OP, ARB czy Base również zyskały na wartości. Inwestorzy zaczynają rozumieć, że nie chodzi już tylko o abstrakcyjne innowacje, ale o realne ulepszenia, które wpływają na użyteczność całego ekosystemu. Pectra otwiera też Ethereum na nową grupę użytkowników. Dzięki uproszczonemu zarządzaniu portfelami i lepszej integracji z aplikacjami, korzystanie z Ethereum staje się prostsze niż kiedykolwiek wcześniej. To kolejny krok w kierunku normalizacji, sprawienia, że Ethereum przestaje być domeną wyłącznie programistów i entuzjastów technologii, a zaczyna trafiać w ręce zwykłych użytkowników, firm i instytucji. Ta aktualizacja to nowy kod i sygnał, że Ethereum dojrzewa. Od czasów przejścia na Proof of Stake sieć przechodziła przez fazę intensywnego rozwoju infrastrukturalnego. Pectra to jak zamknięcie jednego rozdziału i otwarcie nowego, w którym Ethereum działa lepiej i wygląda jak technologia gotowa do masowego zastosowania. W świecie, gdzie konkurencja ze strony Solany, Avalanche czy projektów typu Modular Chain jest coraz większa, Ethereum odpowiada sprawdzonym działaniem.
I choć nie krzyczy najgłośniej, to właśnie ten spokojny, konsekwentny rozwój sprawia, że Ethereum zyskuje zaufanie rynku. Jeśli Bitcoin dziś przyciąga uwagę jako cyfrowe złoto, Ethereum z Pectrą staje się cyfrowym srebrem, systemem operacyjnym dla przyszłości finansów, internetu i własności cyfrowej. I choć cena Ethereum już wystrzeliła, może się okazać, że jesteśmy dopiero na początku nowego cyklu, w którym nie tylko rośnie wartość tokena, ale przede wszystkim jego znaczenie. Globalne napięcia ustępują. Zaskakujące zwroty w wojnie handlowej. W ciągu ostatniego tygodnia świat polityki gospodarczej wykonał gwałtowny zwrot. Coś, co jeszcze kilkanaście dni temu wydawało się nierealne, nagle stało się faktem. Po miesiącach eskalacji, wzajemnych oskarżeń i drakońskich taryf celnych Stany Zjednoczone i Chiny ogłosiły porozumienie handlowe, które wprowadza 90-dniowe zawieszenie broni. Dla rynku to był moment ulgi, dla geopolityki taktyczna pauza. Największym zaskoczeniem była skala ustępstw. Waszyngton zdecydował się znacząco obniżyć cła na szereg chińskich towarów. Ze 145% do bardziej akceptowalnych 30%. W odpowiedzi Pekin złagodził swoje taryfy na amerykański eksport, w szczególności maszyny, technologie i produkty rolne, do poziomu 10%. Choć nadal nie można mówić o pełnym zaufaniu między stronami, napięcie wyraźnie spadło. I to właśnie ta deeskalacja niezakończenia konfliktu okazała się dla rynków wystarczającym powodem do optymizmu. Rozmowy prowadzone były za zamkniętymi drzwiami w Genewie, w miejscu nieprzypadkowym. To właśnie tam znajduje się siedziba Światowej Organizacji Handlu i to tam sformułowano ramy globalnego handlu. Wybór Genewy może więc symbolizować powrót do klasycznej dyplomacji handlowej, a nie tylko gry siły i retoryki. Reakcja rynków była niemal natychmiastowa. Indeksy w USA i Azji ruszyły w górę. Dolar się umocnił, a złoto straciło na wartości. Inwestorzy przez wiele miesięcy żyli w stanie chronicznej niepewności, gotowi na kolejne salwy celne i nowe zakazy eksportowe. Teraz poczuli, że mogą przez chwilę odetchnąć, choćby na 90 dni. Ale jednocześnie rynki nie są naiwne. Eksperci jednogłośnie podkreślają, to nie jest spokój, a jedynie przerwa taktyczna. Czas na sprawdzenie, kto naprawdę chce negocjować, a kto tylko kupuje czas. I dlatego mimo wzrostów w tle pozostaje nieufność. A w takim właśnie środowisku pełnym geopolitycznych zakrętów kapitał szuka alternatyw, szczególnie takich, które nie zależą od dekretów polityków i kursu dolara. To właśnie tutaj pojawia się rola kryptowalut. Bitcoin zyskuje nie dlatego, że wszystko jest dobrze, tylko dlatego, że nadal nie jest pewnie. Nawet chwilowe uspokojenie sytuacji handlowej nie rozwiązuje problemu. Globalny system jest chwiejny i dopóki tak pozostanie, aktywa niezależne takie jak Bitcoin będą atrakcyjne dla tych, którzy nie chcą tańczyć pod dyktando centralnych banków i politycznych układów. W tle tej ugody z Chinami nadal tli się spór między USA a Unią Europejską, zwłaszcza o cła na importowane samochody.
Choć w marcu administracja Trumpa wprowadziła 25% taryfy, Bruksela zamiast odpowiadać cłami odwetowymi, czasowo zawiesiła swoją decyzję. Oficjalnie by dać szansę rozmowom, nieoficjalnie by nie rozbijać kruchej równowagi właśnie wtedy, gdy Chiny wracają do stołu. Na dodatek prezydent Trump podpisał w tym samym czasie umowę handlową z Wielką Brytanią, obniżając cła na brytyjskie auta i stal, a w zamian otwierając brytyjski rynek na amerykańską wołowinę i etanol. To czytelny sygnał polityczny. Waszyngton tworzy nową sieć sojuszy handlowych na własnych zasadach i kto nie chce grać według tych zasad, ten zostaje w tyle. W efekcie świat nie tyle wraca do wolnego handlu, co reorganizuje się w nowe bloki interesów. Indie, Azja Południowo-Wschodnia, Wielka Brytania. Ci, którzy są szybsi i bardziej elastyczni, korzystają na tej przebudowie globalnych łańcuchów dostaw. A Unia Europejska na razie obserwuje i kalkuluje. Wszystko to tworzy obraz rynku, który próbował złapać oddech, ale nadal stoi na kruchym gruncie. I dlatego rośnie nie tylko S&P 500, ale też Bitcoin czy złoto. Bo w dzisiejszym świecie bezpieczeństwo nie jest oczywistością. To waluta, a im mniej go w polityce, tym więcej w nim wartości na rynku. I to tyle, jeśli chodzi o aktualne napięcia, a raczej ich chwilowe złagodzenie. Jak widzicie, rynki oddychają z ulgą, ale fundamenty wciąż są niepewne. Dlatego kapitał coraz częściej płynie nie tam, gdzie jest spokojnie, ale tam, gdzie można się schronić. I właśnie dlatego kryptowaluty wracają na radar. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym rozejmie i czy waszym zdaniem to tylko cisza przed kolejną burzą. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych aktualizacji. Dzięki, że jesteście. Widzimy się w kolejnych odcinkach.